Co jest? Widzicie to? Patrzcie, jak to świeci. Wow! Widzowie, mamy szansę, że zmieni się w to w jakiegoś Wanda, którego bardzo chcemy. Czwarta rano. Wysłałem na czat ludologiczny głosówkę. Halo, siemaneczko. Cześć kolegowie i koleżankowie. Zrobimy, zrobimy mały trik, dobra? Zasłonię sobie słońce z zewnątrz green screenem. To jest mój mega trik. Pójdziemy do góry. Jest wysoko, widzowie, dzisiaj, jest wysoko. Widzowie, kogo z was nie było na ostatnim streamie? Bo muszę wam o czymś powiedzieć. Powiem wam, co to jest za popieprzona postać, którą gramy dzisiaj, dobra? Słuchajcie, gramy mistrzem magii runicznej. I on jest totalnie popieprzony. Pokażę wam, widzowie, żebyście wiedzieli, z czym to się je. No właśnie, patrzcie na to. Jak widzicie, mam jakieś runy nad głową i te runy, które widzicie, definiują to, jaki będzie nasz następny czar. Na przykład patrzcie teraz, z tymi runami taką kulę robimy. Ale na przykład gdybym, nie wiem, zrobił takie combo, to patrzcie na to, stawiamy wieżyczkę, która strzela. No generalnie, słuchajcie, tak jak na przykład Invoker w docie może zinwokować dziesięć spelli, to to jest taki Invoker, tylko który ma czterdzieści spelli. Rayon's Frostguard grants you a shield of Mystic Frost, which grants less damage taken and freeze multiplier. Grants you ward immediately. Ty, mega defensywne, Jezu. Jak on to mi daje kosmiczną ilość warda. Dobra, idziemy, idziemy walczyć z przeciwnikami. Szukamy tutaj, o! Golden Scorpion, co to jest? Aha, że jakby przeciwników przyzywam, który dropi rare items, to ciekawe, fajny shrine. Ej, fajny pomysł na shrine. Shrine, który przyzywa przeciwników, którzy, którzy dropią dużo przedmiotów. Fajnie. A co to jest, widzowie? Soulfire Bastion Key. Opens the door to Soulfire Bastion Dungeon. Ej, ale to jest dla mnie, czy to jest taki endgame endgame, że na przykład teraz jak tam pójdę, to zabiją mnie od razu? I taki nie? Co to znaczy i taki nie? Ale furasek! Widzowie, kto z was jest furasem? Zgłaszajcie się. I powiem wam, że już na tym etapie takiej późniejszej kampanii, to myślę, że stosunkowo łatwo się wydupić, że tutaj nie jest wcale, wcale tak prosto. Jak tam się wejdzie między moba a moba, to są naprawdę kłopoty tak zwane. Słuchajcie, lubicie drzewka rozwoju? Patrzcie, jest drzewko rozwoju, okej, nie? Ale uwaga! Ta postać ma też takie drzewko rozwoju, i takie drzewko rozwoju, i takie drzewko rozwoju, i to nie koniec, bo to są moje umiejętności i każda z tych umiejętności ma swoje własne drzewko rozwoju. To ma drzewko rozwoju, to ma drzewko rozwoju, to ma drzewko rozwoju, to ma drzewko rozwoju, to ma drzewko rozwoju. Kocham drzewka rozwoju! Jeśli kochasz drzewa, jeśli jesteś dendrofilem, ta gra jest dla ciebie. I patrzcie, widzowie, co ja odjebałem o czwartej rano. Nie wiem, jak to się stało. Czwarta rano. Wysłałem na czat ludologiczny głosówkę. To jest jakieś wiercenie się, oddychanie. To nie jest najebana głosówka, tylko głosówka spania. I czekajcie, na przykład Nexos skomentował to tak. Czy ja mam nagrane cztery minuty, jak się wijesz i oddychasz podczas snu? Ja pierdolę. Ta relacja zrobiła się bardziej intymna. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale przez sen wysłałem czterominutową głosówkę, czajcie? A propos sytuacji z włamywaczami, to część z was, widzowie, jak oglądaliście stream parę lat temu, dawno, dawno temu, to możecie kojarzyć Sharpaja, który często się po, jakby tutaj pokazywał, rajdowaliśmy go dużo i tak dalej. On już nie streamuje. To Sharpaj miał taką pojebaną sytuację, że właśnie włamywacz myślał, że nikogo nie ma w domu i włamał mu się na chatę. Wchodzi przez drzwi tam do jego pokoju, a Jakub, Sharpaj, do niego, że taki totalnie skołowany i mówi do niego cześć. Ten włamywacz jest mega skonfundowany, też mówi cześć. No i kurwa, no nie spodziewał się. No i koniec końców poszli sobie na szluga, zagadali się i ten włamywacz zostawił swój portfel. Zostawił go tam, ale coś tam pokazywał mu od siebie z portfelu i zostawił swój portfel. Czajcie? Najbardziej zjeb... <laughs> A tam w portfelu wszystko, nie? Dowód osobisty, karta, dosłownie, Sharpaj charyzma sto procent. Nie wiem, to jest tak pojebana sytuacja. To ma mieć dwanaście aktów? Serio? No powiem ci tak, a jeśli zrobią coś takiego, że nie musiałbyś może przechodzić kampanii każdą postacią, to prędzej. Bo powiem tak, w PoE musisz przechodzić kampanię za każdym razem, ale w PoE trochę pomaga to, że jest dużo elementów losowych, nie? Że jednak te zony mają elementy, które się generują losowo i tak dalej. To jest turbostatyczne w Last Epochu, więc to replayability trochę opada tutaj. Ogień, lód, prąd. Wait, what? Ale zajebiste! Nie widziałem tego wcześniej. Trinity of Elements. Create three element beams that rotate around you. Zajebiste. Na razie mi to nie pasuje do, do że tak powiem, buildu, ale, ale mega fajne. Fajne, fajne. Nie widziałem tego wcześniej akurat, tego spelka. Ty! Unikat pod moją postać. Co jest? Plus jeden do Runic Invocation. Fire Penetration with Fire Invocation. Szansa na inwokowanie Hydrahedronu on kill. Wow! To jest Increase Hydrahedron Area. Szansa na kasnięcie Hydrahedronu. Hydrahedron Cast Rate. Ward gain on hit with Hydrahedron. Widzowie, Hydrahedron. Pokażę wam, co to jest Hydrahedron, bo ja już jestem mniej więcej ogarnięty po nazwach. Hydrahedron to jest, słuchajcie, oto. Ta wieżyczka. I to sprawia, że mamy szansę tworzyć to on kill, że ma zwiększone A O E, zwiększony cast rate i że daje mi defensywę, jak walczy. Zajebiste. Co jest? Widzicie to? Jak tetrahydron napieprza? Patrzcie, jak napieprza tymi swoimi boltami. Co jest? Ale ten unikat, który znaleźliśmy, jest popieprzony. Patrzcie na nasze wieżyczki. Dobra, ale frajda. Kurde, powiem szczerze, to jest typ postaci, którą bym chciał zagrać w PoE, ale w PoE jeden jest to niemożliwe. Wydaje mi się, że w PoE dwa to by było możliwe. Ale to jest typ gameplayu, którego nie jesteś w stanie osiągnąć w PoE jeden. Taki mag, który faktycznie kombi różne spele i używa z piętnastu różnych umiejętności, zależnie od sytuacji. Last Epoch zajebiście robi combat. Coś bym sobie mógł jeszcze skraftować? Więcej L R S-ów na przykład.
Buty mógłbym zboostować se. Jest te pięć butki i podniosło mi H P regen. A H P regen aplikuje się do mnie mi również do World Regena, więc zajebisty. Więcej movement speeda. Let's go! To mi się podoba. O, a co to? Runes of Ascendance. Jakaś niesamowita runa wypadła. Zobaczmy, co to jest takiego, bo się świeciło, patrzcie jak. Patrzcie, jak to świeci. Wow! Change the item into a unique or set item of the same item type. O kurde! Zmienia item w unikat albo setowy item. Trash to treasure mam normalnie. To trzeba przejrzeć, widzowie, wiecie co? Trzeba przejrzeć, jakie są unikaty i co by mnie interesowało. Znalazłem coś takiego. Symulator runy ascendancji, czyli na przykład daję amulet. A, że mi symuluje tysiąc zużyć, tak? Czekajcie. Na przykład najbardziej rzadkim amuletem jest amulet Orion's Eye, widzę. Że sto procent void damage taken as fire, less fire damage taken, dużo many i stun immunity po byciu stunned. Okej, interesting. Na przykład jakbym chciał użyć na, na katalyście, to mało jest katalystów. To zobaczmy, czy któryś jest dla nas. Casting a cold spell grants cold infusion, fire infusion, czyli to są różne wersje tego samego. No ja korzystam z dwóch unikatów i dwa bardzo w znacznym stopniu zmieniają to, w jaki sposób buduję moją postać. Czy scepter zmienia, jak buduję, a ten box zmienia, jak korzystam z, z, ze skilli. Więc w sumie są super. Albo wandy. Gdy kastujesz teleport, to teleportuje cię w losowe miejsce, ale po tym teleporcie jesteś yy, niezniszczalny na sekundę. No, to jest jak ten, o, jak on się nazywał? Bo nie chcę wam powiedzieć źle. Nie Okult, tylko no ten, co teraz go dodali do Diablo cztery w pierwszym sezonie i był w Diablo dwa. Oculus. No, nie Okult, tylko Oculus, dokładnie, dokładnie. Cindersong, bardzo dużo fire damage'a. O, taki bym chciał. Cindersong i mamy aż czternaście i pół procent szansy, że dostaniemy go. Okej, dobra, czyli muszę znaleźć jakikolwiek wand. No to powiedzmy, że mam taki wandzik. Widzowie, mamy szansę, że zmieni się w to w jakiegoś e, wanda, którego bardzo chcemy. Tak! Tak! O kurwa, dostałem dokładnie to, co chcę! No way! No way! Dostałem dokładnie to, co chciałem. Patrzcie na to. Plus jeden do fire spelli, dwadzieścia jeden fire damage, sto pięćdziesiąt fire damage increase, szansa na spreading flames, czyli takie jakby A O E, minus trzy mana koszty do fire spelli i plus dwa projectile na firebolta. Ale banger, co jest? Nie no, widzowie, nie mogę się doczekać, aż właśnie wytestujemy zaraz na jakimś busiku nową brońkę. Ale patrzcie, teraz taki rozpierdol, że samymi fireboltami mogę robić clear. Nawet nie muszę używać jakichś bardziej wysublimowanych spelków. Widzowie, jakoś na dniach, może, może jutro, może za dwa dni, zrobię jakiś filmik podsumowujący tego Last Epocha. Tylko chciałbym liznąć trochę więcej endgame'u przedtem. O, może zrobimy tak, może nie będę się aż tak śpieszył, bo chcę pierw liznąć endgame'u, ale no jestem bardzo zadowolony. Na razie.
Powiem wam, że jakby... O kurde. Wait, what? Czy to był one shot? Miałem liznąć endgame, a dostałem one shota. Ej, dajcie jakiś klipek, chętnie to zobaczę. Nie! Powiem wam, czemu mnie to tak boli, bo właśnie tą różdżkę znaleźliśmy. Gdyby nie ta różdżka, to bym nawet miał wszystko gdzieś. Zobaczmy, ale patrzcie no, odskakuję. O kurde. No stałem w tym totalnie, nie? Ale też z drugiej strony, patrzcie, tu się zalokowałem w animacji. Tu jestem zalokowany w animacji od skoku. Nie mogę nic zrobić. Od tego momentu nic nie mogę zrobić przez chwilę. Tutaj się odlokowałem i mogłem odejść w górę, ale no w sumie nie zauważyłem tego, bo dużo się dzieje. Byłem, nie wiem. No nie spodziewałem się, nie? Z zaskoczenia mnie to wzięło. Ty, to był fire damage, a ja właśnie fire to jest jedyny, który mam skapowany w ogóle. To ciekawe. To jakbym nie był skapowany, to to w ogóle byłoby popieprzone. Ty, to mi go na softcore'a przerzuciło tak jakby? Dobrze rozumiem? Wiecie co? Pokontynuujmy to na softcorze, imo. Powiem wam tak, normalnie założyłbym inną postać na H C, ale przez to, że chcę konkretnie, koniecznie zagrać tą postacią, głupio mi robić drugą taką samą, to se dla testu pograjmy tą, sprawdźmy sobie ten endgame, zróbmy jakąś właśnie review, żeby się wyrobić, liznąć jak najwięcej endgame'ów, farmienia endgame'owych rzeczy i tak dalej, żeby się wyrobić przed trzecim, bo na trzeciego z- gramy w PoE. Bulldozer to jest fajny pomysł, no mega śmieszne. No widzowie, to jakby ktoś pytał, to będziemy udawać, że nie zginąłem. Cyberpunk to też hack and slash, bo tam hakujesz i slasujesz. Racja, hack and slash to jest gra, w której hakujesz, dokładnie. Dlatego na przykład Overwatch to hack and slash, bo masz Sombrę, albo właśnie Cyberpunk, to możesz grać hakerem. Oczywiście, widzu, dobrze mówisz. Kurde, gdyby jeszcze ten Fireball mógł shotgunować parę projectile'ów, żeby mogło trafić jeden cel, to byłby tak popieprzony, powiem wam. Widz zapytał, co gra robi lepiej od PoE, tak? Jest dużo przystępniejsza, co jest mega pozytywem, bo wcale nie jest jakaś płytka przy tym. I bardzo dobrze robi combat. Wydaje mi się, że Last Epoch robi combat lepiej od PoE. Potrafią wprowadzać kombosy i jakieś takie mieszanie skillów w sposób, który nie jest upierdliwy. Na przykład w PoE, jak nie wiem, mam grać Archerem i mam, nie wiem, używać powiedzmy do tego Tornado, albo w ogóle gram Eye of Winter i muszę do tego używać Tornado, Flame Walla, nie wiem, jakieś takie kombosy. PoE jeden przynajmniej, kombosy tego typu są mega nieprzyjemne do gry imo. A Last Epoch, jeśli chodzi o combat, jest mega zajebisty, bardzo chętnie korzystam z takich kombosów, z mieszania skilli, z kombatów, w którym używam w jednej walce dziesięć różnych abilitek i się świetnie przy tym bawię. Zresztą patrzcie na tą abilitkę. Aaaa. Dobra, chyba będzie walka z Lagunem, widzowie. Zagłosowaliście, że według was z- zabije mnie nowy Lagun, więc zobaczymy, czy on serio jest taki popieprzony.
Okej. Ty! Zbugowałem walkę chyba! Czekaj, zgłoszę buga. I managed to bug Lagoon by going out of his arena during first phase of the fight by using leap from Runic Invocation. Zreportowaliśmy bug, a spróbujmy się tam dostać teraz. Udało się! Umiem zbugować i umiem odbugować. Enough! Nieźle, Lagoon, ale totalny lamus z ciebie. Te unikatowe buty! Co to takiego? Patrzmy. Current mana gained as ward when you stop moving. Dużo resów, dużo speeda. O, kolegowie, koleżanko, fiu, fiu, fiu. Bo jaki fajny efekt, że jak chodzę i przestanę chodzić, to dostaję warda. Zajebiste. Widzowie kochani, nie wiem, czy widzieliście tytuł streama, ale w tytule streama jest, że stream dzisiaj będzie skrócony. Przedłużyłem go już i tak, względem tego, co miałem zrobić, bo powiem wam coś, powiem wam coś, dobra? Widzowie, umówiłem się na dziewiętnastą, a wiecie, która jest, kurde? Widzowie, dziewiętnasta siedem. Ja już jestem spóźniony. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Dzięki, że spędziliście ze mną te trzy godzinki przyjemne. Pa, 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 pa.